Witam, to Aristejo. Zobaczmy, co nas czeka w kolejnej planszy. Hmm, jedno, co jest pewne, to że zaczynamy w tym miejscu. Tak, chyba najlepszy będzie szybki rozwój na południe oraz na wschód. Go! Tak, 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 tak. Okej, to jeszcze to i tu już człowieka wysyłam. Tak, tak. Tu trzeba też szybko przejście zapewnić i te drzewka pościnać. To jest podstawa na daną chwilę. O, to ruszyło, fajnie. To trzeba pozyskać. Tak, teraz znowu mam bloka na deskach, ale nie jest źle, bo jest tu trochę drzew. Okej. O, ruszyło, dobra. E, to, tak, a no właśnie, tu jest szewc. Bardzo ważna osobistość w tej grze. Okej, deski są potrzebne. Dlatego wezmę najpierw to, teraz pozyskam deski i pozyskam trochę żywności, żeby się odbić od dna. Na tym dosyć nikłym bonusie, który bardzo krótko trwa. Aha. No niestety, ten bonus to chyba lepiej było z butami używać. Ale skąd wziąć na tym etapie buty? Buty szybkości. Tak. Okej, tu jeszcze drzewko. O, deski. I to przeznaczę na budowę yy, tego stolarza, yy, znaczy szewca. <laughs> Go. Dobra. Tak. Tu będzie warto. To, dobra. O, tu jest drzewko do ścięcia. Deski. Tu zapewnimy sobie dostęp. Woda. Yy, tu jest ten... Aha, to musimy... Musimy w tą stronę się rozwijać. Tak, tak. No na razie same wartościowe budowle. A, to trzeba będzie zgasić, jak tylko będę miał wolnego człowieka. Ale może najpierw jeszcze deski. Trochę mało ludzi mam. Tak. Tak, to trzeba będzie szybko rozbudować. Okej. Tak, to ugasimy. To trzeba zbudować, ale nie mam desek. A nie mam desek, bo tartak jeszcze ich nie dostarczył, ale już dostarczył, więc... Tak. Dobrze, to już chociaż złoto mam. Dobra, tu trzeba zrobić to, aby się dostać do guary. Fajnie. Ugaśmy to. Okej. Bierzcie to.
Tu, tu. Buty, no właśnie, buty, to jest ważne. Nie mogę tego nie zauważać. Tak, to trzeba szybko zgasić. No i teraz głównie w oparciu o buty będę działał, bo, bo to jest klucz do większości zwycięstw. Dlatego jednym okiem muszę cały czas na nie patrzeć. Wody brakuje. O, to trzeba ruszyć. Deski. Buty. Okej. To można rozwalić. Złoto pozyskać. Aj. Szybko, szybko. To. I teraz trzeba wykorzystać te buty do maksymalnego pozbierania surowców, które zalegają. O, to trzeba rozbudować. Tak, to jest bardzo ważne. No i przydałyby się już nowe buty. O, i są właśnie nowe buty. I złoto jest. Złoto, złoto, go, go, go. Dobra, i żywność. I kamień, o właśnie, kamień. Dobra, aha, ten wóz trzeba będzie napełnić jeszcze, złota mi brakuje. Tak, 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 złoto. A co to? A, no nie, nie jest drogie. To też, yy, dobra, damy radę. A, tylko, tylko, tylko po prostu musicie to robić szybciej. O, właśnie. Tego słowa mi brakowało. Tak, i buty, buty. Okej. Jako że podniosłem buty, więc możemy troszkę y, więcej pozbierać różnych rzeczy. Tak. Okej. Już pomału będziemy to wszystko. No, buty by się przydały i kamień, owszem. Tak. I buty. No, są buty, dobra. To możemy tym się zająć. A, to trzeba wpierw napełnić, żeby mieć dostęp. Dobra. Dojdziemy do tego. Tak. Złoto. O, właśnie. I jestem akurat na tyle bogaty, żeby się tym zająć. Tak. No i rozbijmy to. O, buty, dobra. Świetnie. I przebijamy się w tym kierunku. Ciekawe, czy zegarek będzie, bo by się mi bardzo przydał, bo trochę już nie bardzo a, czasowo to wygląda. Niepokoję się. O, tutaj trzeba przejście zrobić. Tak. Tak. A to co to jest? Nie, to nic. Do niczego nie służy. Dobra. Tak, to. Go, go. No i tu budujcie już to. Żywność. O, i to niech ruszą. Nie mam workera. Dobra, ale mam wszystko inne. Tak, to teraz buty byłyby bardzo ważne. W zasadzie ja chyba wszystko mam. Tylko czas. A nie, czas też niezły. Dobra.
Tak, czyżbym? Czyżbym kończył? A, kryształy, dobra. Aha, i nie mam żywności, dobra, a żywność jest tu i tu. I buty są też tutaj, bo jak wiecie, to żywność bez butów nie ma sensu, nie? Dobra, i wybieramy się po kryształ. Ale dobrze, że go nie przegapiłem, jakbym go kurczę w ostatniej chwili zauważył, to ale był szok. Okej. To można sobie przenieść. No i czyżby, czyżby, czyżby? No, no, dawaj, dawaj. Jest. Tak. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.